Dlaczego piłkarz, na którym wzorował się N'Golo Kante, nie mógł grać meczów w warunkach wysokogórskich? Absurdalna propozycja byłego właściciela Chelsea. Ile trwała najdłuższa seria karnych, a także m.in. jedyne państwo bez własnej reprezentacji oraz boiskowa bójka dwóch braci. Zapraszam. Diego Milito to piłkarz znany głównie z Interu Mediolan, ale swoją karierę seniorską rozpoczynał on w argentyńskim Racingu Avellaneda, czy jakoś tak. Natomiast Diego ma też młodszego brata, Gabriela Milito. Diego był napastnikiem, a o rok młodszy braciszek obrońcą. I w okolicach 2000 roku defensor był dużo bardziej znanym piłkarzem niż starszy brat. Gabriel występował w Independiente, czyli głównym rywalu ligowym swojego brata. I pewnego razu doszło do spotkania derbowego. Diego musiał zmierzyć się z Gabrielem. Spotkanie oglądała cała rodzina, a panowie na boisku niemal się pobili i rozdzielać musiał ich sędzia, który w latach szkolnych uczył ich WF-u. Najdłuższa seria bez przegranego meczu należy do Steauy Bukareszt w latach 80. Klub przetrwał 104 mecze bez porażki. Oficjalna najdłuższa seria karnych trwała prawie tyle, co cały mecz i zakończyła się po 48 rzutach karnych wynikiem 17-16. Doszło do tego w Pucharze Namibii w 2005 roku, jednak takim półamatorskim czy bardziej amatorskim nawet rekordem nieuznawanym przez FIFA jest seria 62 rzutów karnych. Doszło do tego w Korei Południowej w Mistrzostwach Szkół Wyższych. Zakończyło się to wynikiem 29-28. Po aferze dopingowej Paul Pogba zarabia tyle, ile wcześniej zarabiał w 2 godziny swojej pracy. Francuz zarabia teraz 2000 euro miesięcznie. Więcej niż dawna gwiazda piłki nożnej zarabia teraz kierowca tira w USA. Wyspy Marshalla to zespół małych wysepek w oceanie i jest to jedyne państwo, które nigdy nie posiadało reprezentacji piłki nożnej. Są na przykład Wyspy Kokosowe, które ogółem nie rozgrywają żadnych meczów, ale reprezentację posiadają i te 20 lat temu rozegrali dokładnie 10 meczów przeciwko Wyspom Bożego Narodzenia. Wyspy Marshalla natomiast w tym roku mają wybudować swój oficjalny stadion narodowy i będą się starali o dołączenie do Federacji FIFA. Jeżeli zapytacie dowolnego kibica Serie A, jaki piłkarz zdobył z Juventusem mistrza Włoch w roku 2019, to raczej nikomu do głowy nie przyjdzie piłkarz z Korei Północnej. A tak się składa, że Kwang Song Han ma na koncie taki tytuł, bo właśnie wtedy był zawodnikiem Juventusu. 3 lata temu ślad po nim zaginął i nikt nie chce tego komentować ani mówić, co się wtedy działo z tym piłkarzem. Teraz wrócił i rozegrał dwa spotkania dla Korei Północnej w eliminacjach do mundialu, w których Korea Północna pierw przegrała z Syrią, a potem wygrała z Mjanmą. Mianmą? No Mjanma, ja nawet nie wiem, gdzie to leży, ale jest to taki kraj. Czekaj, zaraz sprawdzimy sobie. Mjanma. Kraj w Azji. Niklas Bendtner, rozgrywając jedynie 9 spotkań w Juventusie, wygrał ligę dokładnie tyle samo razy, ile Francesco Totti, grając całe życie w AS Romie.
A Totti, przypomnijmy, zagrał ponad 600 meczów. 3 lata po zakupie zadłużonej Chelsea za 1 funta w 1982 roku Ken Bates złożył propozycję do Angielskiego Związku Piłki Nożnej i dotyczyła ona zamontowania elektrycznych barier, które odgradzałyby trybuny od boiska i miało to według niego powstrzymać wszelkich kibiców od prób wtargnięć na murawę i oczywiście do tego nie doszło. Nieco ponad 1 na 20 kontuzji spowodowana jest celebrowaniem zdobytej bramki. Niektórzy piłkarze w takim momencie nie potrafią powstrzymać swoich emocji i łamią sobie kończyny czy nadrywają mięśnie. Na przykład w 1978 roku piłkarz Ipswich, świętując bramkę zdobytą przeciwko Arsenalowi, zemdlał i musiał zostać zmieniony. Z zawodników, którzy aktualnie mają kontuzję więzadeł krzyżowych, można zbudować całą jedenastkę. Po prostu musiałem o tym wspomnieć. Traktujcie to jako taki dodatek. W takiej jedenastce znalazłby się na przykład Neymar czy Courtois. Dochodzi do tego, że niektórzy piłkarze kończą karierę reprezentacyjną, aby choć trochę oszczędzić swój organizm, bo tych meczów jest po prostu zbyt wiele. Paulo Di Canio pewnego razu przed meczem z Arsenalem, wtedy kiedy grał w barwach bodajże West Hamu, ubrał swoje spodenki przypadkowo na odwrót, jednak stwierdził, że nie będzie ich wtedy zmieniał na prawidłową stronę, bo wierzy, że mu to przyniesie pecha. I tak się składa, że tego dnia zdobył dwie bramki. Di Canio ogółem był taki specyficzny, bo wierzył też w przesąd kolejności zakładania butów. Pierw zakładał lewy, a dopiero potem prawy. Natomiast Raymond Domenech, nie wiem czy to się tak wymawia, przed meczem konsultował się z astrologiem i wierzył w znaczenie horoskopów. Potrafił na przykład odstawić piłkarza od składu przez to, że tego dnia nie podobał mu się jego horoskop. Piłkarz, na którym wzorował się N'Golo Kanté, czyli Lassana Diarra, był kiedyś zawodnikiem Realu Madryt i reprezentantem Francji. Nie pojechał on jednak na Mundial 2010 w RPA, gdyż tuż przed tym turniejem objawiła się u niego anemia sierpowata, a objawy tej choroby nasilają się na terenach wysokogórskich, a tak się wtedy składało, że wiele meczów granych w RPA byłoby właśnie na takim terenie. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to zajebiście, jesteś kozak. W komentarzu możesz napisać swoją ciekawostkę, a jeżeli rzeczywiście będzie ciekawa, to umieszczę ją gdzieś w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!